W Mrągowie można składać wnioski o nowe świadczenie dodatek osłonowy. Obsługą formalności związanych z tym zadaniem zajmuje się Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Dodatek osłonowy można otrzymać na pokrycie części wydatków ponoszonych na energię oraz żywność.
Zadanie to zostało nam przekazane, zostaliśmy upoważnieni przez burmistrza miasta do realizacji tego programu. Myślę, że jesteśmy dobrze już przygotowani. W tej chwili jeszcze odbywają się ostatnie szkolenia z samych zasad przyznawania dodatków osłonowych, jak i z obsługi programów. Także w tej chwili wydajemy wnioski, tłumaczymy, udzielamy informacji, w jaki sposób ma to być wypełnione i można już je składać osobiście bądź elektronicznie tutaj w budynku Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Dodatek osłonowy ma pomóc niektórym gospodarstwom domowym w pokryciu części kosztów energii oraz rosnących cen żywności. Jakie kryteria trzeba spełnić, by otrzymać dodatek i jaka będzie jego wysokość?
Jak wiemy, rosnące ceny najbardziej uderzają w osoby o najniższych dochodach, dlatego też w ustawie jest sprecyzowane są kryteria dochodowe uprawniające do otrzymania tego świadczenia. I tak w gospodarstwie jednoosobowym dochód nie może przekroczyć 2100 zł, natomiast w gospodarstwie wieloosobowym ten dochód nie może przekroczyć 1500 zł. Wypłata dodatków osłonowych będzie wypłacana w dwóch jakby ratach, w dwóch transzach. Pierwsza rata musi zostać wypłacona do 31 marca 2022 roku, natomiast druga rata do 2 grudnia 2022 roku. Osoby, które złożą swój wniosek o przyznanie tego świadczenia po 31 stycznia, również otrzymają wypłatę całej kwoty tego dodatku osłonowego, ale będzie wypłacone to jednorazowo, będzie to jedna wypłata w terminie do 2 grudnia. W przypadku osób, rodzin, których dochód przekroczy te kryterium dochodowe, zostanie zastosowany tak zwany mechanizm złotówka za złotówkę, czyli świadczenie będzie proporcjonalnie pomniejszane o kwotę tego przekroczenia. Jeżeli chodzi o kwoty tych dodatków osłonowych, to w gospodarstwie jednoosobowym będzie to 400 zł rocznie. W przypadku gospodarstw domowych, gdzie są od 2 do 3 osób, będzie to 600 zł, od 4 do 5 będzie to 850 zł i w gospodarstwach domowych powyżej 6 osób i więcej będzie to 1150 zł.
Osoby, które ogrzewają się tak zwanym paliwem stałym, będą mogły ubiegać się o podwyższone dodatki osłonowe. Będą to wyższe kwoty o około 25%. Jednakże musi być to zgłoszone, wpisane do centralnej ewidencji emisyjności budynków.
W wypełnianiu wniosków pomagają pracownicy mrągowskiego MOPS-u, ale również mrągowscy radni, którzy oferują swoje wsparcie w tym zakresie.
Zgłosili się niektórzy radni, między innymi tutaj nasz radny Tarnowski, radny Rafał Czyżewski, radna Kasia Detyna, ale też inni radni zadeklarowali chęć pomocy naszym mieszkańcom, gdyby była taka potrzebna. Także zachęcamy do współpracy tutaj z naszymi jednostkami, z naszymi radnymi. No i tutaj my pracownicy jesteśmy do dyspozycji cały czas.
Co ważne, MOPS w Mrągowie w zakresie dodatków osłonowych obsługuje tylko i wyłącznie mieszkańców miasta. Wnioski można otrzymać w siedzibie mrągowskiego MOPS-u lub pobrać ze strony www.mops.mragowo.pl.